Przy okazji nowych nowości w sklepach przetestujcie ze mną nowe smaki precelków od Beskidzkie. Nie jest to film sponsorowany. Cena za paczuszkę niecałe cztery złote. Zacznijmy od tych bekonowych. Pachną po prostu precelkami. Mm. Na końcu wydają się mieć taki trochę wędzony posmak, ale nie jest to mój typ smakowy precelka. Ja ogólnie za takimi rzeczami bekonowymi nie przypadam, więc dla mnie taka czwóreczka. Nie ma za dużo tego smaku i są taki moim zdaniem trochę sztuczne. Mm, nie smakują mi. Teraz kebabowe. Bardzo ładnie pachną taką fajną mieszanką przypraw. Smakują mi bardziej jak przyprawa do zupki chińskiej albo do takiego zupkowego chińskiego rosołku. Overall szósteczka. Teraz tego, czego się boją wampiry, czyli czosnek. O Jezu, pachną tak, jakbyście się mieli nie całować więcej w ciągu dnia. Okej, mają taki posmak takiego mocnego, świeżego czosnku. Nie jest to do końca, czego się spodziewałam. Oddechu na pewno nie będziecie mieć świeżego, także be careful z tym. pięć na dziesięć. Całujcie się po nich. Ostatnie, do których mam największe nadzieję, kurki w śmietanie. Z tych czterech smaków wygrywają ogólnie kurki w śmietanie. Nie są one jakoś bardzo wyjątkowe. Liczyłam, że będą troszeczkę smaczniejsze. One mają w sumie najmniej tego smaku posypkowego, więc najbardziej czuć tego precla. Ale liczyłam, że będzie to coś w stylu, wiecie, smakowało jak trochę oven bake'i czy coś takiego. Dałabym im siedem i pół. I tak nie powalają, więc... Ale warto było kupić dla spróbowania.